Wiecie jak, naj... Wiecie, jak najłatwiej wkurwić kierowcę B M W? Sposób na to, żeby wkurwić kierowcę B M W jest prosty. Wystarczy powiedzieć, że B M W to zjebane auta i każdy kierowca B M W, no dobra, nie każdy, ale że dziewięćdziesiąt pięć procent kierowców B M W to pierdolone przygłupy i należałoby im wpierdolić mandat sto tysięcy złotych i dożywotni nakaz płacenia do państwa podatku od bycia klaunem. No naprawdę, przecież ta marka ściąga same najostrzejsze piórniki, znaczy ołówki w piórniku. Przecież nie no, ja nie wiem. Kierowcy B M W to jest jakiś ogólnoświatowy żart, mam wrażenie. W sensie to jest eksperyment jakichś tych wielkich korporacji. Co jeszcze ci chipy w tych szczepionkach dają, wiecie? Naprawdę, to, to musi mieć jakieś powiązanie, jakąś korelację ze sobą, naprawdę. To musi mieć coś związanego z tym, bo nie wierzę w to, że kierowcy B M W są prawdziwi, kurwa, no, oni nie istnieją, nie?